I witamy w drugiej rundzie turnieju klanowego w Leśnych Lisach. Obserwujemy teraz to, co się tutaj będzie działo na nowej już mapce. I co mamy? Mamy tutaj Shelly, która zbierać będzie te skrzyneczki. Pewnie tak, pozbiera tyle, ile się da. Jeszcze ktoś jej tutaj pewnie pomoże w rozwalaniu. A tutaj mamy tak, szalejącą Colette z prawej strony, która już walczy z... walczy, tak. Tutaj mamy Kruka. Mamy tutaj Bea, która sobie tutaj poradziła z Colette i już ma 3 cuby i będzie sobie pewnie tutaj nieźle poczynać. Mamy Kruka, mamy Bea, mamy Kruk kontra Bea, dwie postacie no, bardzo fajne. No i co? Mamy tutaj tak, mamy Shelly kontra Shelly, więc bardzo ciekawe postacie wybraliście na tą planszę, na tą mapę, tak. I tutaj mamy tak, no Bea jest w dużych opałach, bo ją tutaj Kruk nieźle pomęczył, ale cały czas jeszcze mamy i Star Powera, i Star Powera jeszcze nie, ale gadżet użyty, więc Kruk troszeczkę tutaj odpuścił, a Shelly tutaj te teamowanie, ależ nie ma, wiemy, że na tych turniejach teamowanie nie obowiązuje, możecie się teamować, ale nie ma teamowania, ktoś chce się teamować, to teamuje się, ale jak ktoś kogoś ustrzeli, to nie mamy do siebie żadnych pretensji. Więc no co, tu mamy znowu Bea. Mamy Bea, tutaj zasady teamowania nie obowiązują, ale proszę, Bea tutaj załatwiła. I mamy tak, i mamy trzech zadymiarzy, mamy Bea, która tutaj z 7 cubami, mamy Shelly w środku z 4 i mamy drugą Bea z 3. No ciekawe, jak sobie Shelly poradzi, ale wymiana ognia <laughs> Bea kontra Bea, 7 kontra 3. No zobaczymy, nie zawsze wygrywa ten, co ma więcej, ale spryt i tyle. Natomiast Bea, jedna Bea już czesze teren w środku, druga Bea czesze teren też w środku. No i zobaczymy, jak one to będą czesać. A tutaj sprytnie się zaczaiła Shelly i czekać będzie na swoją okazję. Robi się coraz większa strefa, więc coraz mniej, ale tutaj poszła Shelly, poszła, ależ ta Bea jeszcze tutaj dała, i Shelly na 500 energii jeszcze wykończyła. No i druga Bea odniosła zwycięstwo. Gratulujemy postaci Bea.